Ważne, żeby rozpocząć program od jakiejś mocnej, populistycznej tezy.
Downsizing nie był zły. Downsizing był dobry, ale miał jedną ważną cechę.
Powiedziałeś mi pewną ciekawostkę o tłokach drukowanych metodą, no po prostu drukarką 3D.
A my, jako silniki benzynowe, też się chcemy rozwijać. Wiedza w zakresie start-stop jest potrzebna.
Dzień dobry, witam w MotoFocus TV. Temat naszego dzisiejszego spotkania to ile mechanik powinien wiedzieć o silnikach samochodowych. Moim gościem jest Maciej Hadryś, reprezentujący firmę MAHLE. Dzień dobry, Macieju.
Dzień dobry wszystkim, dzień dobry Państwu. Cześć Witku.
MAHLE jest producentem elementów układu korbowo-tłokowego silnika, więc Maciej jest najlepszą osobą do tego, żeby wytłumaczyć nam, jaką wiedzę powinien mieć mechanik samochodowy w warsztacie o silnikach, żeby uchodzić za eksperta przed swoimi klientami, kolegami z branży, a nie za tak zwanego pospolitego wymieniacza. Zostańcie z nami. Macieju, ważne, żeby rozpocząć program od jakiejś mocnej, populistycznej tezy z rynku warsztatowego. No to powiedz mi, dlaczego pomimo tego rozwoju technologii opiewanego przez producentów części motoryzacyjnych, silniki i, jak rozumiem, ich elementy są coraz mniej trwałe?
Można by takie odnieść wrażenie rzeczywiście, że silniki są coraz mniej trwałe, ale składa się na to kilka elementów. Przede wszystkim pamiętajmy, że producenci pojazdów sami z siebie zakładają, że tym modelem będziesz jeździł krócej niż 20 lat temu. Natomiast my, jako dostawca części na pierwszą zabudowę przede wszystkim, ale również na rynek aftermarketowy, robimy wszystko, żeby te części były coraz lepsze. Także teza ta, będąc dość mocną tezą, nie jest do końca trafiona, ponieważ pamiętajmy o tym, że dostawca części robi wszystko, żeby ta część była jak najlepsza, robi wszystko, żeby przekonać swoją firmę do tego, żeby właśnie jego produkt został wybrany do nowego samochodu, a jednak później, po czasie 2, 4, iluś lat, przychodzą pewne problemy z silnikiem albo w ostatnich latach nawet wcześniej. Także teza ta niestety nie jest do końca prawdziwa, ponieważ tak naprawdę możesz komuś dać coś najlepszego, a jeżeli ktoś nie umie tego wykorzystać, to może być to również później porażką.
Pytanie, czy nie umie, czy to jest kwestia na przykład tych nowych trendów, takich jak downsizing, czy coraz większe wysilenie nowoczesnych silników.
Oczywiście, że to jest też kwestia tych trendów, chociaż sprawdziłem na własnej skórze i downsizing nie był zły.
Downsizing był dobry, ale miał jedną ważną cechę. Zależy, do czego silnik downsizingowy, że tak kolokwialnie powiem, zamontowałeś. Jeśli zamontowałeś go do małego pojazdu, wszystko było ok. A jeśli trafiał już do pojazdu klasy C podwyższonego, jakiegoś vanowatego, którym nagle podróżowało 5 osób, każda z walizką, wychodziły jego bolączki. Także downsizing nie jest do końca taki zły, tylko trzeba go umieć wykorzystać. I tak samo jest z częściami silnikowymi. Jeżeli dostarczasz dobre części i założysz je w odpowiedni sposób, odpowiednio dostosujesz środowisko ich pracy, to te silniki z takimi częściami są bardzo długowieczne, jak na dzisiejsze warunki.
Jak na dzisiejsze warunki. Z czego wykonywane są części, no to mniej więcej wiemy. No, jeśli w przypadku na przykład tłoków, którymi się zajmujesz, no to najczęściej są aluminiowe lub stalowe, ale czy liczy się tylko sam materiał, czy także metoda wytwarzania?
Tak?
Może to ta metoda jest właśnie kluczowa dla trwałości takich podzespołów.
Dokładnie tak. Materiał bardzo często posiada już swoje specyfikacje kilkadziesiąt lat. My jako nasz koncern rozpoczęliśmy, teraz mamy 2025 rok, czyli nasz koncern ma 105 lat i właśnie w tamtych czasach, 105 lat temu, zdobyliśmy częściowo rynek, powiedzmy sobie, w południowych Niemczech rodzajami materiałów, czyli był taki trochę, nazwałbym to, na nowo odkryty w Europie aluminium z dodatkami. Po prostu stopy aluminium. Natomiast dobrze zauważyłeś, że tu nie chodzi o to sam materiał, tylko jak go obrobisz. Pamiętajmy, że tłoki konwencjonalne, które tutaj w formie przeciętej leżą tutaj między nami, są zrobione z aluminium, ale można by tutaj już dostrzec pewne modyfikacje. Tłoki skrajne aluminiowe, oba z nich, i ten benzynowy, i ten dieslowski, posiadają wkładkę tłokową na górnym pierścieniu, która jest niczym innym, nie dodatkowo domieszanym materiałem do aluminium, jest to stal. Ona ogranicza przyrost średnicy podczas pracy tłoka właśnie we wszystkich kierunkach, czyli w kierunku cylindra. Ale pamiętajmy, że aluminium też posłuży nam, tutaj jest koło mnie tłok aluminiowy kuty, czyli inna technologia wytworzenia niż odlewanie do formy, który jest tłokiem używanym również z powodzeniem w takiej technologii w Formule pierwszej. Czyli to, co słusznie zauważyliśmy, materiał jedna sprawa, jego obrobienie kolejna sprawa. A już później wykorzystanie produktu to już.
Kiedy rozmawialiśmy sobie zakulisowo jeszcze przed tym, jak kamery zostały włączone, powiedziałeś mi pewną ciekawostkę o tłokach drukowanych metodą, no po prostu drukarką 3D. To jest rzeczywiście technologia, którą dzisiaj się stosuje. Jak rozumiem, to jest niszowe bardzo, ale ciężko mi to sobie wyobrazić.
Zgadza się. Zgadza się. No, przyznam szczerze, że to, że widzicie nas Państwo na wizji przez parę minut, to jest swoją drogą, ale tych rozmów faktycznie zakulisowych, przednagraniowych mieliśmy całą masę.
Natomiast przyznam Ci szczerze, i to nie jest tajemnicą, bo można to znaleźć i na stronie MAHLE, i na stronie naszego klienta, który faktycznie kupuje, że troszeczkę wyglądało to tak, że silniki benzynowe powiedziały: ok, stal weszła do samochodów z silnikiem diesla, a my jako silniki benzynowe też się chcemy rozwijać. Poruszyliśmy tu już tłoki odlewane do samochodów benzynowych z aluminium, kute do samochodów benzynowych z aluminium, ale stwierdzono, że to aluminium jest na tyle dobre, że w wersji sproszkowanej może zostać poddane obróbce na drukarce 3D, czyli sproszkowane aluminium w ciągu 12 godzin jeden tłok jest drukowany. Ze względu na skomplikowaność kształtów, czyli budowę niekoniecznie od strony korony, tylko od strony tam, gdzie jest sworzeń i wszystkie takie użebrowania, jest bardziej skomplikowany niż tłok kuty, zapewniając wyższą wytrzymałość i 1200 warstw w 12 godzin jest nakładanych. Później niektóre obszary już nie są obrabiane i ten tłok jest bardziej wytrzymały niż kuty. Czy my możemy w ogóle zdradzić, do jakiego to jest pojazdu? Chyba nie za bardzo. Nie?
To jest, jeżeli już będzie to jakiś problem, to prędzej twojej firmy niż mojej. Ja bym chętnie ujawnił, że to jest
Nie, myślę, że możemy spokojnie powiedzieć naszym wszystkim dzisiaj obserwatorom, że każdy, kto będzie chciał wpisać po prostu w Google'ach drukowane tłoki 3D MAHLE, będzie spokojnie w stanie ustalić, do jakiego to jest pojazdu.
To może takie zadanie właśnie dla naszych widzów.
Bardzo dobrze.
Wracając do tematu naszego dzisiejszego odcinka, ile z tego, co przed chwilą powiedziałeś na temat właśnie różnorodności tłoków, powiedzmy, no zostańmy przy tych tłokach jako przykładzie. Musi mechanik wiedzieć, czy on rzeczywiście musi zdawać sobie sprawę z tego, że te tłoki są aluminiowe, te są stalowe, no bo on przecież tak naprawdę co ma zrobić? Ma rozmontować silnik, ma zamówić części, ktoś mu w tym może pomóc, czy program, czy jakiś asystent, no dostanie części, montuje i teoretycznie i już. A więc czy ta wiedza mu jest w ogóle do czegokolwiek potrzebna?
Pytanie bardzo podchwytliwe i bardzo się cieszę, że tutaj wrzucasz po prostu taką minę, na którą muszę uważać, ale bardzo lubię takie właśnie zagwozdki. Mechanik jest najważniejszy. Dlaczego? Dlatego, że on oprócz tego, że sam jest kierowcą i wie o motoryzacji sporo, tyle co przeciętny jego klient, to musi wiedzieć od niego znacznie więcej, dlatego, że dokładnie to, że zmieniają się materiały, z których robimy tłoki, że zmienia się technologia ich wytworzenia, ma bezpośrednie przełożenie na jego pracę. Dlaczego? Przykład właśnie te nasze trzy tutaj kochane przecięte tłoki. Ten środkowy, stalowy, pokazuje jedną ciekawą rzecz. W porównaniu z tym, który jest bliżej Ciebie, też dieslowskim, bo to jest jakby 1 do 1 diesel, Widzimy tutaj bardzo duży na przekroju poprzecznym przyrost objętości kanału chodzącego w środku. Ten kanał chodzący, nie będę tutaj wnikał w mechanikę płynów, bo pewnie bym w tym nie był za mocny, natomiast ten kanał w 20-30% jest wypełniany olejem podczas pracy tłoka. Olejem jest wypełniany w sposób ciągły. Czy tłok jest na górze, czy tłok jest na dole, ten olej jest podawany z dyszy. I teraz, gdyby nie stal, nie bylibyśmy tak łatwo w stanie stworzyć bardzo dużego tłoka, bardzo dużego kanału chodzącego w tłoku, a dzięki temu, że ten kanał chodzący w tym tłoku stalowym jest większy, on ma możliwość wtłoczenia tam większej ilości aluminium. Ale jak to się przekłada na mechanika? Bo na razie powiedziałem o pracy silnika. Ten mechanik musi wiedzieć, że uzyskując cienkie ścianki w produkcji tego tłoka, doszło do tego, że luz montażowy pomiędzy tłokiem a tuleją, czy to tuleją w nowym silniku, czy w bloku po tulejowaniu i po dokonaniu procesu honowania, jest od 30 do 40% mniejszy luz montażowy. A więc, jeżeli ktoś naprawia silniki producenta X i nagle najnowsza wersja tego silnika w podobnej pojemności jest już na tłokach stalowych, a szlifierz, który dokonuje tej przygotowania cylindrów pod montaż tłoków, o tym nie wie i zrobi średnicę po staremu, czyli tak jak przyjął, że dla tłoka aluminiowego, nie mam pojęcia teraz, o średnicy 80 mm zastosował luz montażowy 8 setek i zrobił to, a przychodzą tłoki stalowe, które mają luz montażowy 5 setek, mamy problem.
To będzie katastrofa.
Będzie katastrofa, silnik do wyrzucenia, właściwie blok.
Ale też, jak rozumiem, istnieją różnice w samym montażu dotyczące no, choćby tego zakładania pierścieni na tłok. Obejrzałem jedno z Twoich szkoleń, one wszystkie są dostępne, znaczy wszystkie to nie, ale dużo szkoleń z Maciejem w roli głównej prowadzonych przez Macieja jest dostępnych na naszej platformie MotoFocus, na naszym YouTubie, czy też na naszym portalu po prostu.
Zgadza się.
I tam obejrzałem jedno ze szkoleń, gdzie mówiłeś, że no, istnieją specjalne, specjalistyczne narzędzia do tej czynności, które warto stosować, ale nie zawsze. Czyli jak rozumiem, mechanik musi wiedzieć, kiedy trzeba, a kiedy niekoniecznie.
Dokładnie tak. Mechanik przede wszystkim musi uczestniczyć w szkoleniach. Dlatego jeszcze raz się cieszę, że MotoFocus i Maciej Hadryś i przy okazji MAHLE mogą wspólnie jakby szerzyć wiedzę, która, no nie oszukujmy się, jest dostępna i w przeciwieństwie do samozwańczych ludzi, którzy robią jakieś krótkie filmiki niezweryfikowane i szerzą czasem nieprawdę dotyczącą napraw, to tu można powiedzieć, że nasze wystąpienia i innych dostawców na stronie MotoFocus mają to do siebie, że już są zweryfikowane przez MotoFocus, czyli wiedząc, że oglądając je tam, nie będzie dosłownie farmazonów. Natomiast wracając
Cieszy nas Twoja opinia. W takim razie.
do tego, mówiliśmy o materiałach, mówiliśmy o tym, że mechanik jest bardzo ważny i że cały czas się powinien dokształcać i tak dalej, ale faktycznie tak naprawdę samo to, że tłok nie jest delikatny w wielu przypadkach, jak jest źle zamontowany, może pęknąć, ale faktycznie to, co powiedziałeś, jeszcze musimy pamiętać o narzędziach. I mamy dwa narzędzia główne, które pomagają przy montażu tłoka, czyli specjalne szczypce rozdzielające się ze względu na średnicę tłoka, czyli są większe i mniejsze, oraz specjalna opaska uciskowa, która pozwala ścisnąć pierścienie do montażu w cylindrze, ale pamiętajmy jeszcze, że nie nowa technologia, ale pierścień olejowy, tak zwany 3S, składający się z ekspandera i tak zwanych dwóch żyletek, on nie lubi szczypiec montażowych. To trzeba założyć ręcznie. A więc bierzesz tłok, montujesz na nim pierścienie i co? Do olejowego, czyli tego najbliżej, nazwijmy to miski olejowej, musisz użyć rąk. Po czym zakładasz pozostałe już szczypcami. A u nas jest troszeczkę tak, że nam się spieszy, bo mamy zakład mechaniczny, jesteśmy nieasertywni, nie mówimy, nie umiemy powiedzieć nie, 20 samochodów przed warsztatem i co? I już jeden założyłeś rękoma, no to resztę też założysz.
Mhm.
I tutaj też jest katastrofa, więc żeby tutaj ładnie...
Problemem jest nie tylko brak wiedzy na temat tego, gdzie używać jakiego narzędzia, ale też po prostu pośpiech.
Brak czasu. Brak czasu, tak. Więc szczerze, dostarczasz świetny produkt, a czynnik ludzki potrafi zrobić z niego nieużyteczność, niestety. Tak to dzisiaj wygląda.
Czyli to takie pretensje producentów części do mechaników. To wszystko wasza wina. Nie, no to źle brzmi.
My nie będziemy jako producent nigdy za nic obwiniać mechanika. My będziemy nadal go namawiać. Korzystaj z dostępnej wiedzy, loguj się na możliwie portalach. Ja nie mówię, że nie na wszystkich, bo na to nie ma czasu, ale na tych, z którymi współpracujesz, że jeżeli zajmujesz się stricte silnikiem, to zapraszamy oczywiście na stronę MAHLE i na wszystkie dostępne tam rzeczy. Natomiast jakby robimy też ten krok w stronę naszych klientów. Zresztą w tym roku mamy specjalną kampanię, w której głównie zwracamy uwagę na to, że mechanik jest najważniejszy. Nazywa się ona z angielskiego Garage Heroes, ale tak naprawdę chodzi o to, że ci ludzie pracujący w warsztatach są naprawdę bohaterami, ale żeby ci bohaterzy też nie zapominali, że rozwój Pcha cię do przodu, ale zatrzymanie się w rozwoju możecie przez przypadek pchnąć do tyłu, czego nikomu nie życzymy.
Zrzucić z tego piedestału bohaterskiego.
Dokładnie.
Chciałem jeszcze omówić z Tobą ciekawą kwestię z punktu widzenia na pewno naszych widzów, którzy no niekoniecznie zawsze są to profesjonaliści z branży motoryzacyjnej, a nawet jeśli są, to z pewnością chętnie posłuchają o systemie start-stop. Bo my kiedyś przeprowadziliśmy takie badania i mechanicy wypowiedzieli się w zdecydowana ich większość na pytanie, czy Twoim zdaniem system start-stop przyspiesza degradację silnika, odpowiedzieli twierdząco. Ja jestem ciekaw Twojej opinii. Czy obecność tego systemu i korzystanie z niego ma rzeczywiście negatywny wpływ na trwałość układu korbowo-tłokowego? Może na tym się skupmy tylko.
Znaczy, oczywiście, że można powiedzieć, że silnik, który ma start-stop wykorzystywany bardzo często, jest poddany dodatkowym możliwościom wystąpienia uszkodzeń, czyli dopisujemy jakby dodatkową listę pewnych przyczyn. Natomiast nie oszukujmy się, od tego czasu, kiedy ten system start-stop był wprowadzony, wprowadzono pewne modyfikacje. Przykładowo masz często w samochodzie, nawet nie bardzo młodym, możliwość wyłączenia tego systemu. Czyli to ty decydujesz.
Nieustannie z tego przycisku korzystam.
Bardzo się cieszę. Natomiast pamiętajmy też, że od czasu, kiedy start-stop został wprowadzony na częściach wtedy alternatywnych, od tego czasu jakość tych części też spowodowała i ich poprawa jakościowa, że ten system start-stop 10 lat temu był bardziej inwazyjny dla tych części, współpracujących zwłaszcza w układzie korbowo-tłokowym, a teraz już jest on w mniejszym stopniu. Jednak pamiętajmy, że my tutaj jesteśmy po to, żeby przypominać o pracy u podstaw, czyli przypominamy w sposób, myślę dzisiaj elegancki wszystkim, żeby dalej się dokształcać. Więc wiedza w zakresie start-stop jest potrzebna, szerzenie jej wśród mechaników i użytkowników pojazdu, ale pamiętajmy, że chyba 5% albo mniej ludzi, którzy kupują nowy samochód, w ogóle sięga do podręcznika użytkowania tego pojazdu.
Mhm.
A więc ten start-stop będzie miał negatywny wpływ na części w układzie korbowo-tłokowym też poprzez samych użytkowników. Więc ja mam o nim dość dobre zdanie o tym systemie, natomiast nie jest on już nam wszystkim narzucony, mamy wolną wolę użytkowania go lub nie.
Ale w nowych autach coraz trudniej go wyłączyć.
To prawda, w nowych autach coraz trudniej go wyłączyć, dlatego uważam, że choćby producenci nowych aut powiedzieli nam, jakie są interwały wymiany, to działajmy po staremu. Pamiętajmy, że od filtracji wiele zależy, a od filtracji i oleju już bardzo dużo. Mówiłem to specjalnie w tej kolejności, bo nie produkujemy oleju typowo silnikowego, ale filtry i owszem, i widzimy, jakie są ważne. I dlatego, jeżeli ktoś stwierdzi, a ma do tego pełne prawo, że on będzie wymieniał tak jak kiedyś, co rok lub co 15 tysięcy albo częściej, to system start-stop nie będzie nam nigdy straszny.
Okej, czyli to jest dobra rada dla kierowców samochodów.
Tak.
Jesteś przedstawicielem firmy MAHLE, która, no, jeżeli ktoś ma skojarzenia w ogóle z tą firmą, to na pewno związane z silnikami.
Tak.
Bo to jest przede wszystkim główna jednak wasza działalność. I teraz jesteś odpowiednią osobą, której mogę zadać pytanie, oczywiście o przyszłość silników spalinowych. Czy wy jeszcze w ogóle macie jakieś perspektywy na przyszłość waszej firmy? Czy słyszeliście, że 2035 rok to jest odejście od silników spalinowych, więc pakujecie manatki i zamykacie niedługo biznes?
Absolutnie nie. Absolutnie nie. Robimy wszystko, żeby 2035 jako datę pewnego zdarzenia po prostu zamieść pod wykładzinę czy pod dywan, zależy co tam jest dookoła nas. Natomiast my sobie robimy tak. Inwestujemy i między innymi rozwijamy technologię silników spalinowych wodorowych. Dlaczego? Dlatego, że jak będzie ich więcej jeździło, to znowu tam będą nasze części. Natomiast widzimy, co się dzieje w silnikach spalinowych. Widzimy, że downsizing, który wspomnieliśmy, jest lekko w odwrocie. Teraz nawet czytałem i potwierdzam to w ogóle badaniami swoimi, ale nie w kierunku jakiejś tam nie wiadomo czego, że teraz jest tak zwany right sizing, czyli dostosowanie pojemności skokowej do masy pojazdu. I to jest bardzo dobre. Natomiast tęsknimy wszyscy za czasami, kiedy każdy z producentów pojazdu, nawet nieważne, czy teraz firma X, firma Y to jest tak naprawdę jeden większy producent.
Koncern?
Były czasy, kiedy każdy gdzieś zaskakiwał nas i to były takie kruczki w motoryzacyjnych gazetach, gdzie można było przeczytać, patrz, zobacz, a ten 3-litrówkę włożył do takiego czy innego silnika, co w drugą stronę nas zaskakiwało 10 lat temu, patrz, duży samochód, 1.0 silnik i tak dalej. My stwierdziliśmy, i to akurat jesteśmy w dobrym punkcie naszej historii, bo wspomniałem, że mamy 105 lat jako firma w tym roku, ale faktycznie dosłownie w przyszłym roku oficjalnie z dostawcą części staniemy się dostawcą całych silników. Stanie się to, co prawda, do niszowego samochodu supersportowego, ale będzie tam nasz silnik ponad 6-litrowy, 12 cylindrów. Jeżeli będzie w wersji niehybrydowej, to paradoksalnie będzie 1250 koni. Co na to Bruksela? Na szczęście nie mówię po francusku. Rozumiem parę słów, ale to jest tylko tyle.
Może po flamandzku?
Może po flamandzku, zależy która część w sumie Brukseli, bo tam się Belgia w ogóle dzieli na jakieś tam obszary. Natomiast kwestia jest taka, że nieważne co mówi Bruksela, w kwestiach CO2, my ten silnik o tej dużej pojemności i dużej mocy, ponad 1200 koni, zrobiliśmy w wersji Euro 7. A więc on może, będąc dosłownie potworem, może sobie generować dużą moc i skąd to się w ogóle wszystko bierze?
Jak uda się kupić coś ciekawego na rynku, to się cieszymy prywatnie. Czy to będzie nawet znaczek, jak ktoś jest zbieraczem, filatelistą. W przypadku MAHLE była okazja troszkę ponad 20 lat temu kupić byłego Coswortha, czyli firmę bardzo znaną z tuningowania europejskiej w Europie, choćby Fordów, ale nie kupić tylko dlatego, że mają świetne logo i świetną historię, to swoją drogą, ale mają swoje know-how. My nazywamy to dzisiaj MAHLE Powertrain. Zapraszam na stronę nawet MAHLE Powertrain, bo tam są ciekawe rzeczy. Natomiast jakby nie chcę reklamować ich www, tylko bardziej bym chciał iść w kierunku, że ten Cosworth, będąc już teraz częścią historii MAHLE, daje nam możliwość, że my wiemy, przekonamy Państwa do tego jeszcze nie raz, że silnik spalinowy ma się dobrze, ma się coraz lepiej.
I należy do niego przyszłość, jeżeli jest w stanie 6-litrowy silnik o takiej mocy spełniać Euro 7, to nie mam pojęcia, jak to zrobiliście, ale pewnie temu musielibyśmy poświęcić osobny odcinek, co najmniej, żeby do tego dojść, a czas nas już nagli niestety.
Ja oczywiście będzie mi bardzo miło znowu tutaj u Państwa zagościć za jakiś tam czas oczywiście.
Ja zawsze zapraszam.
Natomiast nie widzę przeszkód, żebyśmy porozmawiali też o technologiach, które na przełomie iluś tam lat przyjęły się lub nie, bo pamiętajmy, że nie wszystko, co jest ciekawe, jest tylko i wyłącznie sterowane przez inżyniera, ale czasem przez ekonomistę, a więc bardzo chętnie.
Jest. Tak. To jest ten aspekt sprawy. W ogóle podoba mi się taka odpowiedź na to, co myślicie o przyszłości silników spalinowych. Pewnie się boicie elektromobilności. No to nasza odpowiedź na elektromobilność to jest, proszę bardzo, 1200 koni, 6 litrów silnik produkujemy.
A jeśli
To jest podejście twarde, odważne, takie nam się w naszym programie podoba. Moi drodzy, to był kolejny odcinek MotoFocus TV. Moim gościem był Maciej Hadryś z firmy MAHLE. Dziękuję Ci jeszcze raz, Maciej, za przyjście, zaproszenie.
Bardzo dziękuję, Panie Witku, bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia znowu.
Do zobaczenia niebawem.